Musiałam przerwać filmik, no bo kupiłam rzeczy jeszcze dla koni. Kupiłam dwie szminki. No na uszy, bo bardzo ją, moją, bardzo, tą, moją gwiazdę bardzo tam w środku ma bardzo dużo włosów, dlatego kupiłam jej takie, o, takie szminki różowe. Kupiłam jeszcze jako na, na wszelki wypadek bal, bandaże. Jak to się nazywa? Jezus Maria. To jest y, po prostu tak na konia i nożyczki do przecinania włosów. Kupiłam. No a koniki sobie tutaj normalnie siedziały. Nic przecież, przecież coś robiły. O, i zapomniałam o najważniejszym, czyli takiej chusteczce do wycierania nosa u nich. No dobra, więc stawiamy półeczkę tam niech będzie. To jest ręcznik jakby coś, no bo troszeczkę się zawsze boję. Czasami skakać się boję, no bo coś może mi się, no, coś może się stać, a ja bym tego nie chciała, dlatego czasami się boję. Ale yy, za chwilę zrobię lonżę. Więc bądźcie ze mną, żebym zrobiła lonżę z wami. Bo, bez, bo z wami to zawsze jakaś przyjemność jest. Ym, co tu jeszcze mam? O właśnie, smaczki. Jezus, co to jest? I tabletki. Takie mam tabletki. I kilka pudełek ze smaczkami. Jakby coś e, smaczki kupiłam i przesypałam e, od pudełek z, e, od tik-taków, no ale i od jakichś takich, o Jezus Maria. O. I to wszystko po prostu leci do tu. I to też. Więc tak, będę albo robić kantar dla małej, o tej. Zesz, będę szyła to. Albo zrobię lonżę. Ale bym bardziej chyba robiła, ro, zrobiła lonżę, więc będę robić lonżę.